Witam, z tej strony Marek Kaliszuk, witam Was serdecznie. E, Ja jestem w bazie D K M S już od około roku i chciałem z tego miejsca Was serdecznie e, namawiać na to, abyście rejestrowali się w bazie D K M S-u. E, Dziś jest akurat Światowy Dzień Walki z Rakiem Krwi, więc jest to świetna okazja, e, żebyście to przemyśleli. E, Takim argumentem, który, który może Was do tego przekonać i zachęcić, jest fakt, że ja jakiś czas temu dostałem telefon, że prawdopodobnie mam bliźniaka genetycznego i być może uda się, że będę miał taką szansę, żeby komuś podarować taką małą cząstkę siebie, która może mu uratować życie. Więc, e, chciałem Was prosić, żebyście bardzo trzymali kciuki za mnie i za tę osobę, która gdzieś tam potrzebuje mojej, ale też i Waszej pomocy. Więc rejestrujcie się w bazie D K M S-u, e, trzymajcie kciuki za mnie. To jest bardzo proste, niebolesne, e, a może odmienić Wasze życie. Jak sobie zdacie z tego sprawę, że komuś można uratować życie, to człowieka przychodzą ciarki i chyba się nie ma nad czym zastanawiać, więc serdecznie Was namawiam i, e, do zobaczenia w bazie D K M S-u. Pozdrawiam.